Nie wiem, czy nie odejść już tak naprawdę z YouTube'a. Ja już nawet nie wiem, czy ktokolwiek to nagrywa. Pewnie nikt tego nawet. Znaczy nie wiem, czy ktokolwiek to widzi. No, chciałam mieć 10 chociaż lajków pod moim jedynym filmem. Ale to na pewno nigdy się nie stanie. W sumie po co ja i tak to nagrywam, jak i tak nikt tego nie widzi. Ja nie wiem. Po co ja jeszcze nagrywam na YouTubie? Chciałabym mega nagrywać na TikToku, ale coś mnie do tego nie przekonuje. Nie. Nie wiem. <laughs> No nie. Ja bym chciała, żeby coś takiego powstało jak Roblox Community, ale na YouTubie. Nie wiem, czy coś takiego jest, ale dobra. Nigdy nie byłam jakoś aktywna mega. Pod chyba jednym filmem miałam 31 lajków chyba. Ale i tak są lepsze osoby ode mnie. Ja nie wiem, czy to opłaca się w ogóle wstawiać na YouTube, jak i tak tego nie widzi nikt. Ja nie wiem, czy opłaca w ogóle cokolwiek robić. Ja nie wiem. Nie. Ja odchodzę z YouTube'a.